Wybierając się na wakacje, szukamy tego idealnego miejsca. Dla wielu jest nim polskie morze, a szczególnie urokliwe są te małe, letniskowe miejscowości, które tętnią życiem tylko w sezonie, a poza nim jakby zapadają w zimowy sen. Jedna z takich wsi, położona niedaleko Mielna, kryje jednak mroczną tajemnicę. To tu, w wakacje 2003 roku, wydarzyła się jedna z najbardziej przerażających zbrodni w historii polskiej kryminalistyki.
Gdy wakacyjny raj zamienia się w piekło. Olga Herring prezentuje Wakacje z koszmarów.
Jest końcówka lat 90. Beata i Darek Jeger, małżeństwo, które od kilkunastu lat mieszka w Hamburgu, kupuje dom w Chłopach, nadmorskiej kameralnej miejscowości letniskowej. To tu wpada im w oko biały budynek ze skośnym dachem i czerwoną dachówką, umiejscowiony na sporej działce z dużym ogrodem. Chociaż nadal ich życie będzie toczyć się głównie w Niemczech, to dom w Chłopach ma stać się ich azylem, a przy okazji nowym biznesem. Chcą prowadzić tu gospodarstwo agroturystyczne. Dzięki gościom pensjonat będzie zarabiał sam na siebie, ale też stanie się ich bazą wypadową przy okazji wakacji czy długich weekendów. Małżeństwo ma dwie córki, niespełna 10-letnią Biankę i o 2 lata młodszą Laurę. To przede wszystkim dziewczynki mają się tu czuć dobrze, zwłaszcza że na ten moment to one trzymają rodzinę w całości. Beata i Darek przechodzą poważny kryzys. Trudno jest im znaleźć wspólny język i często dochodzi między nimi do sprzeczek, ale mają wspólne cele. Oboje nad życie kochają swoje córki i obojgu zależy na tym, żeby agroturystyka okazała się sukcesem i miejscem, które w sezonie letnim będzie pękało w szwach. Plan ma jednak dużą lukę. Rodzina mieszka za granicą, dlatego zapada decyzja, że muszą zatrudnić kogoś, kto za nich będzie prowadził pensjonat i opiekował się domem i ogrodem. Układ ma być prosty. Jegerowie oferują dach nad głową, wyżywienie i pensję w zamian za to, że nowy pracownik będzie dbał o dom i ich interes w Chłopach jako o swój własny. Takie ogłoszenie pojawia się w eterze i niemal od razu odpowiada na nie niespełna 40-letni Rafał. Razem ze swoją partnerką, również Beatą i ich małą córką, gotowi są od zaraz wprowadzić się do Chłopów i spełnić oczekiwania szefostwa. Tak też się dzieje. I gdy rusza sezon, szybko okazuje się, że Jegerowie od razu trafili w dziesiątkę. Rafał i jego partnerka doskonale dbają o dom i ogród, przyjmują gości i spełniają rolę gospodarzy tak dobrze, że wiele osób myli ich z właścicielami.
Dzięki zaangażowanym ludziom na miejscu interes zaczyna iść w dobrym kierunku, w przeciwieństwie do relacji Darka i Beaty. Kobieta jeszcze chce powalczyć o ich związek, ale Darek chyba już odpuścił. Podczas samotnego weekendu w Chłopach mężczyzna z nudów zagaduje na komunikatorze internetowym do nieznajomej kobiety. To Urszula, jego rówieśniczka po przejściach, która chociaż osiągnęła sukces zawodowy, to nie ma szczęścia w miłości. Para zaczyna pisać ze sobą coraz częściej, a Darek zwierza się ze swoich małżeńskich problemów i to, co na początku było zwykłą wymianą zdań, za plecami Beaty przeradza się w romans, który w końcu wychodzi na jaw. Wieść o tym, że Darek spotyka się z inną i że coś do niej czuje, łamie Beacie serce. Kobieta chce ratować związek, ale gdy kończą się wakacje, Darek bez względu na rozpacz i sprzeciw ze strony żony i ich córek ostatecznie wyprowadza się, a to tylko zaostrza konflikt. Beata ogranicza Darkowi kontakty z dziewczynkami i deklaruje, że będzie mógł je widywać, jeśli wróci do domu i zostawi Urszulę. Tak się jednak nie dzieje. Romans kwitnie, a Darek wcale nie ma zamiaru się ugiąć. Rzeczywiście trwa przy swoim, bo gdy nadchodzą wakacje 2003 roku, a od rozstania małżeństwa mija niemal rok, wcale nie zanosi się na to, że para jeszcze się zejdzie. Darek mieszka sam w Hamburgu i tworzy z Ulą relacje na odległość, a Beata z córkami swoją codzienność budują bez męża i ojca. Przez ostatnie miesiące wcale nic się nie zmieniło, poza jednym. Dziewczyny nadal kochają dom w Chłopach, do którego uciekają z miasta w każdej wolnej chwili. Chcą też spędzić tu większość wakacji, dlatego już 5 lipca 2003 roku zjawiają się w agroturystyce z bagażami. Wakacje trwają, mijają niespełna 2 tygodnie i jest piątek, 18 lipca. Grzegorz, brat Beaty, jak co dzień dzwoni do siostry, ale dzisiaj mimo kilku prób jej telefon uparcie milczy. Mężczyzna zaczyna się niepokoić, dlatego dzwoni bezpośrednio na recepcję agroturystyki, gdzie od Rafała, mężczyzny, który już od kilku lat jest tu zawodowym gospodarzem, słyszy, żeby się nie martwił. Dopiero co widział szefową, ale nie miała dobrego humoru. Przeprowadziła z kimś nerwową rozmowę przez telefon, po czym zabrała dziewczynki, wsiadła z nimi w samochód i odjechały, nie mówiąc ani dokąd jadą, ani kiedy wrócą. I o ile nie brzmi to jakoś szczególnie niepokojąco, to brat Beaty nie może pozbyć się wrażenia, że coś tu nie gra. Siostra to typ osoby, która nie rozstaje się z telefonem, a jak się okazuje, nie odbiera też od Darka, który dzwoni, bo chce porozmawiać z córkami i ustalić datę ich wspólnego spotkania.
Brat Beaty na jakiś czas odpuszcza, ale gdy po kilku godzinach siostra nie oddzwania, kontaktuje się z jej przyjaciółką, by zapytać, czy może ona wie, gdzie jest, a jej odpowiedź nie napawa go optymizmem. Beata była na dzisiaj umówiona z przyjaciółką, ale nie dotarła na spotkanie i nie dała nawet znaku, że jej nie będzie. Jest kolejny dzień, to sobota, 19 lipca. Grzegorz po raz kolejny dzwoni na recepcję w gospodarstwie i tak jak dzień wcześniej słuchawkę podnosi Rafał, który tym razem informuje, że Beata skontaktowała się z nim dzisiaj rano i powiedziała, że musiała wyjechać, ale wróci do chłopów już jutro. Brat jest skołowany. Dlaczego siostra dzwoni do pracowników, a nie do niego? Wierzy jednak, że ma ku temu jakiś dobry powód i postanawia, że poczeka jeszcze do jutra i jeśli sytuacja się nie zmieni, to w poniedziałek zgłosi na policję zaginięcie siostry i jej dwóch córek. Niedziela 20 lipca upływa więc pod znakiem oczekiwania, ale teraz niespokojni są już wszyscy bliscy. Wieści, że Beata i dziewczynki nie dają znaku życia, docierają także do Darka, do Hamburga, który z jednej strony jest zaskoczony, że jego jeszcze żona od nikogo nie odbiera, ale z drugiej pamięta, jak niejednokrotnie w nerwach powtarzała, że jeżeli do niej nie wróci, to nigdy już nie zobaczy dziewczynek. Darek zaczyna w związku z tym się niepokoić. Co jeśli Beata spełniła swoje groźby? Nie ma jednak czasu, by to analizować, zwłaszcza że nadchodzi poniedziałek, 21 lipca. To już czwarty dzień, jak Beata i dziewczynki nie dają znaku życia, dlatego brat kobiety, tak jak postanowił, przyjeżdża z Berlina do Polski i zgłasza zaginięcie całej trójki. Zaalarmowani policjanci przyjeżdżają do chłopów i rozpoczynają oględziny. Od razu ustalają, że Beata i dziewczynki zostawiły w pokoju wszystkie swoje rzeczy osobiste, ale nigdzie nie ma ich samochodu. To zresztą nie koniec niespodzianek. Znika ktoś jeszcze. Rafał, który od lat zajmował się gospodarstwem. Policjanci chcą z nim porozmawiać, bo podobno to on jako ostatni rozmawiał z Beatą, ale trafiają na ścianę. Mężczyzna porzucił wszystkie swoje obowiązki, jak i partnerkę i małą córkę, a w głowach niektórych pojawia się śmiała teoria. Czyżby para miała romans i zniknęła wspólnie celowo? Na to pytanie nie udaje się jednak odpowiedzieć przez kolejne miesiące, bo Beata i jej dwie córki, jak i Rafał, wszyscy przepadają jak kamień w wodę, a zakrojone na szeroką skalę poszukiwania w kraju i za granicą nie przynoszą efektu. Dziewczynki nie stawiają się w szkole, a ich matka w pracy. Nie kontaktują się też z nikim z rodziny. I gdy wydaje się, że niczego nowego nie uda się ustalić, nadchodzi październik, kiedy to policjanci wreszcie trafiają na Rafała.
Mężczyzna od razu zostaje zasypany pytaniami o Beatę i jej córki i czy ma coś wspólnego z ich zniknięciem, ale od razu tłumaczy, że chyba źle oceniono sytuację. Owszem, uciekł z chłopów i porzucił pracę, ale powód był inny. Przyznaje, że od dłuższego czasu migał się od płacenia alimentów na trójkę swoich dzieci, a jego długi urosły już tak bardzo, że miał zostać odprowadzony do aresztu i po prostu chciał uniknąć konsekwencji. Policjanci sprawdzają tę wersję i rzeczywiście Rafał mówi prawdę. Wygląda więc na to, że szukali nie tam, gdzie trzeba. Śledczy rozumieją, że wrócili do punktu wyjścia, a bliscy zaginionych starają się, by o Beacie, Biance i Laurze wiedzieli wszyscy w kraju. Niestety, mimo reportaży kryminalnych czy regularnych wzmianek w prasie i radiu, kolejne miesiące nie przynoszą odpowiedzi. Gdy 2003 rok zbliża się ku końcowi, a Beaty i jej córek nie ma już ponad 5 miesięcy, śledczy nabierają pewności, że kobieta i dwie dziewczynki wcale nie uciekły, jak początkowo zakładano, a raczej, że padły ofiarą przestępstwa. Co jednak mogło się wydarzyć w wakacje na spokojnej letniskowej wsi? To pytanie zadaje sobie niemal każdy, w tym brat Beaty, który jest coraz śmielszy w swoich podejrzeniach. Jego zdaniem nie szukają już jego siostry i siostrzenic, a ich ciał i przede wszystkim tego człowieka, który zrobił im krzywdę. Grzegorz podkreśla, że Beata była dobrym, uczciwym człowiekiem i nie miała żadnych wrogów ani problemów, za wyjątkiem problemów z mężem. I to właśnie na Darku policja zaczyna skupiać coraz większą uwagę i to jego coraz bardziej podejrzewa o udział w zaginięciu żony i córek, a gdy nadchodzi marzec 2004 roku, ponownie w związku z długami alimentacyjnymi zostaje zatrzymany Rafał, który w areszcie robi się wyjątkowo rozmowny. Mówi, że ma dla śledczych bardzo ciekawe informacje, ale przekaże je w ramach układu. Jeśli wypuszczą go z aresztu i odpuszczą alimentacyjne przewinienia, opowie im wszystko, co wie w sprawie Beaty i jej córek. Jest 24 marca 2004 roku i jednocześnie to pierwszy dzień urlopu Darka i Urszuli, którzy przyjechali do Wisły, żeby oczyścić głowę. Nie jest im to jednak dane, bo niedługo po zameldowaniu w hotelu zjawia się policja, która zakuwa Darka w kajdanki pod zarzutem potrójnego morderstwa. Zarówno mężczyzna, jak i jego partnerka są w kompletnym szoku, chociaż szeptów i plotek za jego plecami nie brakowało. Darek spokojnie tłumaczy śledczym, że przecież nie może być sprawcą, bo gdy Beata i dziewczynki zaginęły, on był kilkaset kilometrów dalej, w Hamburgu i ma na to świadków. Ale śledczy także mają swojego świadka, Rafała.
W areszcie Rafał zdradził szczegóły zaginięcia Beaty i dziewczynek. Wyjaśnił, że to Darek wszystko zlecił. Pewnego dnia zawołał go do siebie i złożył mu konkretną, ale i okrutną propozycję, że dobrze mu zapłaci, jeżeli skutecznie pozbędzie się jego żony i ich wspólnych córek. Rafał był w szoku. Oczywiście odmówił Darkowi. Nie jest kryształowy, ale nie jest też mordercą. Nie wiedział też, czy to nie był żart, szczególnie, że nigdy więcej już nie rozmawiali z szefem na ten temat. Ale wszystko zmieniło się 18 lipca. Tego dnia, w piątek, Rafał był świadkiem, jak dwóch nieznanych mu mężczyzn wynosi z domu w Chłopach ciała Beaty i jej córek. Dzisiaj wie, że nie żyją i podejrzewa, że to sprawka właściciela pensjonatu. Jest też gotów powtórzyć wszystko przed sądem, ale żąda przyznania mu statusu świadka koronnego. Dopiero wtedy wskaże też miejsce, gdzie ukryte są ciała. Śledczy czują, że są na dobrym tropie. Stawiają Rafała w ogniu pytań, aż w końcu ten ugina się i wskazuje miejsce ukrycia zwłok. Jednak niczego tam nie ma. Na dodatek Rafał zaczyna znacząco zmieniać swoje zeznania. Teraz twierdzi, że Darek jednak nie tylko zlecił mu zabójstwo, ale że był na miejscu w Chłopach, bo tak naprawdę to on zabił swoją żonę oraz swoje córki, a zwłoki zakopał niedaleko gospodarstwa. Skąd więc Rafał to wszystko wie? Jak twierdzi, był zamieszany w zbrodnię, osobiście pomagał szefowi, a we wszystkim uczestniczył jeszcze jeden mężczyzna o imieniu Andrzej. Kim jest tajemniczy Andrzej? To niespełna 30-letni handlowiec, który w gospodarstwie turystycznym w Chłopach wynajął pokój i tak poznał się z Rafałem. Pytanie, jaki był realny udział obu mężczyzn w zaginięciu Beaty i córek, bo znowu pojawiają się ogromne wątpliwości. Darek z całą pewnością nie mógł być w Polsce 18 lipca i są na to niezbite dowody. Rafał, postawiony przed tym faktem, już po raz trzeci zmienia swoje zeznania i po prostu dostosowuje je do nowych informacji, a śledczy zaczynają rozumieć, że są coraz bliżej prawdy. Nie mylą się, bo Rafał relacjonuje, co tak naprawdę wydarzyło się 18 lipca. Jak twierdzi, Darek rzeczywiście zlecił mu zabójstwo żony i córek, a on zgodził się wykonać zadanie. Do pomocy zaangażował wynajmującego pokój w gospodarstwie Andrzeja, któremu kazał schować się w piwnicy i tam czekać. Sam przed świtem zapukał za to do pokoju Beaty, która otworzyła mu jeszcze w piżamie. Wymyślił, że zepsuł się piec w piwnicy i pod tym pretekstem zwabił swoją szefową na dół.
Gdy Beata, niczego nie podejrzewając, weszła do piwnicy, od razu zauważyła tam Andrzeja i zrozumiała, że coś jest nie tak. Wtedy Rafał zaczął działać. Rzucił się na Beatę, która próbowała się bronić. Zdążyła jeszcze krzyknąć, ale zaraz potem Andrzej zatkał jej usta. Wszystko działo się dalej bardzo szybko. Mężczyźni wspólnie udusili kobietę i gdy ta bezwładnie upadła na ziemię, do piwnicy weszła jej starsza córka, Bianka, którą zaniepokoił krzyk mamy. Mordercy nie mieli litości. Zanim dziewczynka zdążyła zrozumieć, co się dzieje, rzucili się na nią i odebrali jej życie na zimnej posadzce w piwnicy. Ani przez chwilę nie ruszyły ich sumienia. Zamiast tego realizowali morderczy plan dalej. Wiedzieli, że została jeszcze jedna córka. Weszli na piętro, a potem prosto do pokoju, w którym spała Laura, i udusili leżącą w łóżku dziesięciolatkę. Wykorzystując chwilę nieuwagi, zanieśli ciało najmłodszej dziewczynki do piwnicy i położyli obok zwłok jej mamy i starszej siostry, a pomieszczenie zamknęli na klucz. Następnie wsiedli do zaparkowanego przed agroturystyką samochodu Beaty i wywieźli go z dala od gospodarstwa, żeby w ten sposób kupić sobie czas i uwiarygodnić wersję o wyjeździe lub ucieczce. Potem poczekali do wieczora i dopiero pod osłoną nocy, gdy mieli pewność, że wszyscy goście już śpią, ciała całej trójki wynieśli z domu i zakopali zaledwie niecałe 200 metrów od ich ukochanego domu w Chłopach. Śledczy nie dowierzają w to, co słyszą. Czy naprawdę można być tak okrutnym? Ale Rafał nie wygląda, jakby kłamał. Zarzeka się, że on jedynie wykonał zlecenie i że to Darek namówił go do wszystkiego, oferując 10 tysięcy złotych. By potwierdzić swoje słowa i to, że tym razem mówi prawdę, zapewnia śledczych, że wskaże już prawdziwe miejsce, w którym spoczywają ciała. Policja znowu udaje się do Chłopów i tak jak mówi Rafał, idą zaledwie 200 metrów od gospodarstwa, po czym zatrzymują się w miejscu pomiędzy polem i przydrożnymi drzewami. Jest z nimi też pies wyszkolony do poszukiwania ludzkich zwłok, który od razu żywo reaguje i rzuca się do kopania. Technik kryminalny, widząc ten znak, bierze się do pracy i rzeczywiście w glebie bogatej w glinę odkopuje ludzką czaszkę, a dalsze prace ujawniają makabryczną prawdę. W płytkiej mogile znajdują się zwłoki trzech osób, to zaginione przed 8 miesiącami matka i jej dwie córki. W śledczych rośnie złość. Nie mogą uwierzyć, jak można było pozbawić życia mamę i dwie małe dziewczynki. Jak ojciec mógł zlecić tak obrzydliwą zbrodnię. Darek ponownie wprowadzony zostaje do skromnego pokoju przesłuchań, gdzie nikt nie kryje tego, że uważa go za winnego. Mężczyzna dowiaduje się też wprost, że ciała całej trójki zostały już odnalezione.
Ale reakcja Darka zaskakuje policjantów, bo ten popada w realną rozpacz, a na jego twarzy maluje się niewyobrażalny ból. Gdy tylko słyszy, że to jego podejrzewają o odebranie życia Beacie i dziewczynkom, ma ochotę wyć z poczucia niesprawiedliwości. Ale machina ruszyła, a zaledwie 5 dni po zatrzymaniu w telewizji wyemitowany zostaje najpopularniejszy program kryminalny w kraju, a w nim prowadzący oraz przedstawiciel polskiej policji informują społeczeństwo o tragicznym końcu poszukiwań i mówią wprost. Prokuratura postawiła zarzuty 3 osobom, w tym ojcu i mężowi. Właśnie taki przekaz wędruje w świat, a wyrok na mężczyźnie zapada, zanim w ogóle rozpoczyna się proces, czy chociaż zanim kończy się śledztwo. W sieci pod artykułami na temat sprawy panuje jeden ton. Wszyscy internauci nazywają Darka bezwzględnym mordercą i życzą mu śmierci. Darek w trybie natychmiastowym traci pracę, traci też bliskich i przyjaciół, którzy natychmiast odsuwają się od niego. Pozostaje przy nim tylko garstka osób z najbliższej rodziny i Urszula. Kobieta sama odczuwa konsekwencje jednoznacznych przekazów medialnych. Znajomi odsuwają się także od niej. Jest teraz przecież kochanką mordercy, a niektórzy nawet wprost zarzucają jej udział w zbrodni i to, że to przez nią zginęły 3 niewinne osoby. Śledczy zaczynają rozumieć, że coś tu jednak nie gra i że wyjaśnienia Andrzeja i Rafała wcale nie są spójne, a sam Darek nadal konsekwentnie wszystkiemu zaprzecza, w związku z czym dochodzi do konfrontacji całej trójki. W jej trakcie Darek próbuje oczyścić swoje dobre imię. Broni się też, że niczego nikomu nie zlecił. Rafał idzie w zaparte, ale Andrzej wydaje się być wręcz speszony sytuacją i szczególnie obecnością Darka. W końcu też przyznaje, że Darek niczego mu nie zlecił i że tak naprawdę wszystko wymyślił i zaplanował Rafał. Opowiada, że polubili się od początku, bo razem lubili sobie wypić, ale też szybko pojawiły się zgrzyty. Rafał miał wieczne problemy z pieniędzmi, często od kogoś pożyczał i nie oddawał. Pożyczył też 2000 złotych od Andrzeja i ciągle zwodził go, że zaraz mu odda. Gdy Andrzej stanowczo zażądał pieniędzy, a było to 18 lipca, Rafał oznajmił mu, że znalazł sposób na to, jak spłacić dług, ale też by obaj się wzbogacili i złożył okrutną propozycję. Pozbędą się Beaty, okradną ją z gotówki, sprzedadzą wartościowe rzeczy i upozorują jej ucieczkę, a łupami podzielą się pół na pół. Dlaczego jednak w takim razie zginęły też dziewczynki? Odpowiedź na to pytanie nadchodzi, gdy śledczy przesłuchują w sprawie partnerkę Rafała, która mieszkała z nim i córką w agroturystyce. Okazuje się, że kobieta 18 lipca, czyli najpewniej w dniu morderstwa, była na miejscu w Chłopach, a na dodatek coś widziała.
Tamtego dnia, z samego rana, jak zwykle przygotowywała śniadanie dla gości. Gdy krzątała się w kuchni, jej uwagę zwrócił Rafał, który był nerwowy, otwierał szufladę za szufladą i, jak się okazało, szukał taśmy klejącej. Gdy ją znalazł, wyszedł z pomieszczenia, a kobieta kończyła przygotowania, po czym, jako że było jeszcze bardzo wcześnie, poszła odpocząć do swojego pokoju na piętrze. Zostawiła jednak uchylone drzwi, by mieć na oku to, czy goście już wstali, ale zamiast wczasowiczów zobaczyła, jak Rafał rozmawia o czymś z ich szefową, która w piżamie wyszła z pokoju i poszła za nim na schody. Chwilę później usłyszała krótki, ale przeraźliwy krzyk, na który niemal od razu zareagowała 12-letnia Bianka i przez te same uchylone drzwi widziała, jak dziewczynka wychodzi z pokoju w piżamie i jak rusza na schody w ślad za swoją mamą. Wtedy kobietę uderzyło dziwne przeczucie i postanowiła, że i ona zejdzie na dół, ale w ostatnim momencie naprzeciw wyszedł jej Rafał, który zastawił jej drogę swoim ciałem, po czym zamknął na klucz drzwi do piwnicy, czego nigdy wcześniej nie robił. Gdy w kolejnych dniach kobieta dowiedziała się, że szefowa i jej dwie córki zniknęły, zrozumiała, że w domu w Chłopach doszło do czegoś złego, ale ze strachu o siebie i córkę niczego nie zgłosiła. Wkrótce potem, gdy poszukiwania ruszyły pełną parą, po prostu wyjechała z miasta. Jej zeznania już na dobre potwierdzają, że Rafał niezaprzeczalnie brał udział w zbrodni i że śmierć dziewczynek najpewniej nie była planowana. Bianka po tym, jak usłyszała krzyk mamy, poszła sprawdzić, co się stało i wtedy wpadła w śmiertelną pułapkę. Wyjaśnia się też, skąd sprzeczne wersje i skąd zrzucanie winy na Darka, bo oprócz słów Rafała nie ma ani grama dowodu na prawdziwość takiego scenariusza. Scenariusza, który rzeczywiście okazuje się kłamstwem wymyślonym dla umniejszenia winy sprawców. Pod koniec września, po pół roku spędzonym w areszcie, Darek wreszcie zostaje zwolniony z aresztu. Wtedy też dociera do niego, że oprócz swoich rodziców, Urszuli, jej rodziców i kilku znajomych, nikt nie jest wobec niego życzliwy. Ma już łatkę zabójcy własnej rodziny i nawet gdy pół roku później prokuratura oficjalnie oczyszcza go ze wszystkich stawianych mu zarzutów, wszyscy wiedzą swoje. W 2008 roku, 5 lat po zbrodni, zapada prawomocny wyrok. Rafał Jagiełło zostaje uznany winnym i skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po upływie 40 lat. Jego towarzysz w zbrodni, Andrzej Kozłowski, także otrzymuje najwyższą możliwą karę, ale o przedterminowe zwolnienie będzie mógł ubiegać się 5 lat szybciej. Konsekwencji nie unika też partnerka Rafała, która za ukrywanie istotnych faktów otrzymuje karę 2 lat pozbawienia wolności.
I chyba nikt nie wyobrażał sobie, że mogą zapaść inne wyroki, jednak chociaż najsurowsze, to nie przywrócą do życia Beaty, Bianki i Laury. Żmudne śledztwo i wieloletni proces nie odpowiedziały też na pytanie dlaczego, a raczej ujawniły, że powód był błahy i zasługujący na szczególne potępienie. Andrzej i Rafał dopuścili się tak obrzydliwej zbrodni dla zaledwie 6000 złotych, drobnej biżuterii i leciwego samochodu, który za niewielką kwotę sprzedali paserom. Bezpowrotnie odebrali 3 niewinne życia, zniszczyli całe rodziny, a także sprowadzili na Darka, ojca, który stracił ukochane dzieci, falę nienawiści. Mężczyzna walczy o swoje. W końcu media okrzyknęły go potrójnym mordercą, przez co stracił niemal wszystko. Swoją krzywdę wycenia na 1,5 miliona złotych, z czego ostatecznie udaje mu się wywalczyć zaledwie 200 tysięcy. Po latach prowadzący program, w którym padło zdanie o winie Darka, sam przyznał, że przekazując to widzom popełnił ogromny błąd. Nie powinien wskazywać na ojca i męża, gdy nie tylko nie było wyroku, a same informacje o tym, co się stało, były niemal szczątkowe. Tak naprawdę do dzisiaj Darek i Urszula żyją z piętnem nieprawdziwego i krzywdzącego przekazu medialnego. Mimo że od tragedii minęło ponad 20 lat, pod wieloma publikacjami i na temat sprawy nadal nazywani są mordercą i kochanką mordercy. A to przecież Darek tamtego dnia w urokliwym domu usytuowanym w letniskowej wsi stracił najbliższe sobie osoby.
Olga Herring udowadnia, że urlop to nie tylko rajskie plaże. To były wakacje z koszmarów. Wszystkie odcinki znajdziesz na RMF ON.